Bóle głowy efektywne rozwiązanie. Nie jestem lekarzem, jeżeli masz poważne bóle głowy, najlepiej skonsultować się z lekarzem. I teraz bóle głowy, efektywne rozwiązanie. Jakie mamy po prostu w życiu, w naszym życiu, efektywne rozwiązania na bóle głowy. Leki, najczęściej i najpopularniejszy środek to po prostu leki na ból głowy. Ale zaczynają działać od 15 do 20 minut, a przez ten czas siedzisz i cierpisz i także nie masz gwarancji, że usuniesz ból głowy z powodu tego, że jeżeli często używasz te leki, no prawie każdy dzień, albo no, po prostu często używasz te leki, to twój organizm już tak nie oddziałuje na te leki i nie usuwa twój ból głowy. I to jest dość poważny problem z tymi lekami. Jakie są efektywne rozwiązania na ten problem? Widziałem oczywiście różne takie <laughs> dziwne rozwiązania. Joga na ból głowy, gdzie przez 20 minut musisz robić jogę, zajmować się jogą. To jest dość dziwne jak dla mnie rozwiązanie. Ale albo takie rozwiązanie, gdzie musisz masować swoją szyję, masować swoją głowę. Oczywiście to działa, ale też nie wszędzie możesz to wykorzystać. Także mam dla Ciebie trzy rozwiązania, które znajdziesz w opisie pod tym filmikiem, pod linkiem usunięcie bólu głowy. Pierwsze rozwiązanie: usunięcie bólu głowy za 10 minut, ale najlepiej te rozwiązanie używać w domu. I drugie rozwiązanie: usunięcie bólu głowy za 5 minut, gdzie usuniesz ból nie tylko dla siebie, a także dla wszystkich swoich znajomych, dla osób najbliższych na różnych dystansach. W Afryce, Ameryce, po prostu wszędzie. Dystans nie ma znaczenia. I także możesz tą technikę użyć dla siebie w pracy, w samochodzie, w samolocie, wszędzie po prostu. I trzecie, automatyczne usunięcie bólu głowy, gdzie w ogóle prawie nic nie musisz robić, możesz tą technikę <clears throat> użyć wszędzie, po prostu dokładnie wszędzie. I to było takie najefektywniejsze rozwiązanie, które przygotowałem dla Ciebie. Trzy najefektywniejsze rozwiązania, które pomagają usunąć ból głowy.